Cześć, <laughs> witamy.
Z tej strony Oliver i dzisiaj box Top Class Panini.
Arek. Tak jest, dzisiaj cały box, a co będziemy szukać?
Rarek brakujący.
Tak, coś ciekawego. Także zaczynamy. Oliwerek, uważaj z tym nożem, ale siekierę przyniósł. Powolutku. No, jakoś ten, no.
Siekiera.
Także będziemy segregować złote i zobaczymy właśnie, jakie rarki nam wpadną. Jestem bardzo ciekaw.
O.
No, wyciągasz wszystkie, czy jak? Wyciąg wszystkie.
Ty tą stronę.
Dobrze. Ja to jeszcze moje.
To. Ja tą.
No to leć, leć. Zaczynamy.
Fajnie, jakby się ta rarka trafiła.
No.
Dzeko. Rabiot. Musiala. Courtois. Marco Reus kapitan i De Vrij top defender.
Top Defender, czyli kładź tam na, tak sortuj na, jak to mówią, rodzaje, nie? Dobra, czyli pierwsze koty za płoty. I zobaczymy, co w drugiej paczce. Pedri, Davis, Fabinho. I co tu będzie? Oho, jest logo Ajaxu, czyli pierwsze logo dzisiaj. Lille line-up. Pierwszy line-up. I ostatnia karta, Dawid, top forward.
Lautaro, Ruben Dias i De Jong. To jest idol.
Idola jeszcze nie było, nie? Ter Stegen.
Bo Ajax line up i Bellingham top midfield.
Tego midfielda też myśmy nie mieli, czyli tutaj. No i dobra. I kolejna saszetka. O, <laughs> się brzydko urwało. Tagliafico Ajax, Valverde Real, Bentancur Juve, Kimpembe Paryż, znaczek Atletico i De Jong top midfield, czyli znaczek tu, gdzie jest top midfield, forward tu.
Bellingham. To znowu Tagliafico. Valverde.
Znowu, patrz, tak samo prawie. I jak jeszcze Kimpembe nie.
No ale tu jest Fabinho i Sergio Roberto.
No.
Chelsea i Sergio Santos Hero Rookie.
Hero Rookie, no proszę. To Rookiego gdzieś daj obok. Czekaj, damy go tu. Coś jeszcze nam jakaś kategoria brakuje?
I Rarki i Hero Legend chyba.
No, rarki, tak, ale... No nie no, to będzie razem z tym Rookie, nie? Żeby co, nie? Damy.
Dzeko Inter, Rabiot Juve. <laughs> Znowu Tagliafico i nie wytrzymam. I co?
Złote.
To jest Idol Verratti.
Idol.
Idol, idol tu.
Testing.
Line up Juve. I Robertson top defender tam.
Grbić. Cancelo.
Dumfries.
Dumfries. Nacho. United line-up. I Lautaro, no, Martinez.
Top forward tutaj, nie?
No.
No, zobaczymy, jakie to nam się rarki trafią.
Ja bym chciał Tadicza i Jorginho.
<laughs> No. A nie te Invincible, oby nie.
No.
Grbić.
Znowu.
Cancelo. <laughs> No. Alisson. Gabriel Jesus znowu. I co? To jest Idol Brozovic. Idol, idol tu. I wow, David Trezeguet.
Hero Legend.
Hero Legend. <laughs> Myślę, że Tagliafico już.
Martinez. Grealish. Nacho.
O, dwie karty z Ajaxu.
Berghuis. O, line up Bayernu. I Davis top defender.
Mhm. Czyli nawet tylko jeden kapitan. <laughs>
I dwa top midfield i napastnicy.
No, no. Lautaro. Ruben Dias. Yazici. Sancho. Pancho. I co tu jest? Line up Atletico. I Kimpembe top defender.
Może ta saszetka.
<laughs> Myślisz, że będzie lepsza?
Może. De Jong. Icardi.
Munier.
No. Musiala. Interlogo. I Juventus. Dużo line-upów.
Line up. No, line-upy są właśnie częstymi kartami, jeśli chodzi o te specjalne. Luxo. Oj, będzie rarka.
Bazo...
Chyba?
Nie.
Nie? Myślałem Brandt, Dortmund, Kobel, Dortmund.
He, ile tam kart?
6.
3, aha.
6, 6. Busquets kapitan, daj go tam Oli. Inter line-up. I Mahrez top forward.
Dalej żadnej rarki, no ciekawe. Powinny być dwie, jak będziemy mieć szczęście.
Aleksandro, Keita, Skriniar Inter, Krosik, <laughs> Line up i top forward. Tak, i Kylian.
Mbappé, super karta. Dobra. Trzeba się brać do roboty.
Raz, dwa,
Ile masz jeszcze?
5.
O. Lindelöf, Manchester, Kimmich, Bayern, City.
Rodri. Foden.
Też City. I uwaga, Jorginho, Idol.
Tak.
I jeszcze co? Liverpool line-up.
No, gdzie te rarki?
No właśnie. No, oby dwie były, a nie, że jedna będzie. Bo co 16 saszetek.
No tak. To jest Lautaro, Ruben Dias, Navas, Idol Müller, Line Up Lille i Top Midfield.
<laughs> Tak jest, wszystko się zgadza.
O tam.
Tam, De Pauli. No. Czyli 4 loga, dwóch kapitanów na razie. Milner, Liverpool, Perisic, Inter, Gomez, Lille, Hermoso, Atletico. I co tam jeszcze będzie? Line up Real. I Jan Oblak, top for, defender <laughs> forward. Chciałem powiedzieć.
Tu będzie rarka chyba. Nie.
Tak mówisz, nie?
Nie.
<laughs>
Alonso, Andre, Schulz, Nico, Kapitan Neuer.
Mhm.
O!
Wow, Zola, Gianfranco Zola, Hero Rookie.
Legend.
Hero Legend, przepraszam, tak jest. Gianfranco. Bardzo dobry napastnik to był kiedyś. No. Co my tu mamy? Atletico Madryt.
Ja mam jeszcze 3 saszetki.
Lille. No, Gabriel Jesus. Kończy się nasza zabawa. Jahici znowu. I co tam, co tam? Logo BVB.
Kotyki.
A kot przyszedł. No. I popatrz, znowu Hero Rookie, tym razem Pasalic.
Gdzie te rarki?
No właśnie, a tych aż 4 nam się trafiło, tych Hero Rookie, znaczy tam legendy.
No.
No.
O, tu jest!
Jest Irarka. Pomocnik jakiś.
Ja już chyba wiem.
Dobra, pokazuj.
Icardi,
Oli ma. Oli coś ma.
Aleksandro, Keita,
Braithwaite i Braithwaite i uwaga, pomocnik, tak?
Kovacic, Braithwaite. To będzie...
No bo jak?
Nie, napas.
Pomarańczowy kolor.
Aha, no tak.
<laughs> No, uwaga, raz, dwa, trzy.
Pedri.
No trudno. No dobra. Dam go tu na razie. <laughs> No co, Oli, Pedriego mamy, no nic nie zrobisz. Nie martw się, będzie dobrze. I lecimy dalej. Militao, Real, Mendy, Chelsea, McTominay, United, De Paul, Atletico i dwie specjalne. BVB Lineup. I jeszcze co mamy? De Bruyne, Top Midfield. Jeszcze mam, ja mam dwie.
BVB.
Oli też ma dwie w sumie.
Çalhanoğlu. Tsimikas. Schulz. Idol.
Sterling.
Liverpool.
Tak jest. Dobra, przedostatnia moja. No i co ciekawe, patrz, chyba będzie bida, że trafimy jedną rarkę na całego boksa. Valverde, Grbić, Cancelo.
Teraz będzie chyba rarka.
No chyba nie.
Tak. No to najpierw bazowe.
Tak? Ta jest bazowa?
Tak, tak.
Aha, znaczy te Danilo i Braithwaite i uwaga, uwaga.
Czekaj, można to rozpoznać?
To jest na obrońca czy bramkarz?
Obrońca.
Uwaga, raz.
2, 3. Skriniar!
Jest, no w końcu coś nowego, coś innego, czyli jest druga rarka, super, jedną Oli, jedną ja.
Co w tym boksie trafię?
No, nie musi być.
Walker,
<laughs> Walker.
Jordi Alba, Antek,
Antek muzykant.
Barca, Madryt, Mane,
Mane to jest napastnik, top forward. I uwaga, uwaga! The last one, letzte Stück für heute, ostatnia saszetka na dzisiaj. Zobaczymy, co jeszcze przyniesie. No na pewno nie rarkę raczej. Korea, Laporte, Werner, Diallo i dwie specjalne. Ostatnie dwie na dzisiaj. Barcelona Idol
Idol i line-up.
i coś line-up City.
Tak.
Czyli tak, to by był na dzisiaj unboxing całego boxa Top Class.
Wreszcie inna
Tak, mamy dwie rarki.
a nie Invincible.
Pedri już mamy, ale Skriniar nam brakował, także cieszymy się bardzo. No.
No dobrze, że nie Invincible.
Tak, dobrze, że to nie Invincible, bo już mamy 4.
Pisze, że 1 na 55
Tak, ja nie wiem, czemu oni tak piszą, a ostatnio się tak trafia w tych innych Panini 365 FIFA też się trafiała często, także mamy nadzieję, że Wam się film podobał. Dziękujemy, to był cały box.
Łapki do góry.
Pozdrawiamy wszystkich, nie?
I dziękujemy za nowe subskrypcje.
Kolegów i że nas oglądacie. Pozdrawiamy serdecznie i pa!
Graba.
Szabla.
<laughs>